Jak działają ubezpieczenia społeczne i skąd biorą się emerytury? Między innymi na te pytania będą mogli odpowiedzieć uczniowie po przeprowadzonych w ich szkołach lekcjach z ZUS. Jest to projekt edukacyjny skierowany do uczniów szkół ponadpodstawowych. Po jego zakończeniu chętne osoby mogą wziąć udział w Olimpiadzie z wiedzy o ubezpieczeniach społecznych, w której do wygrania są atrakcyjne nagrody. ZUS ma także kolejny projekt skierowany do uczniów podstawówek.
Chętne szkoły otrzymują od nas kompletne materiały dydaktyczne w postaci zeszytów ucznia, zeszytów nauczyciela, a także materiałów multimedialnych takich jak prezentacje i filmiki instruktażowe. Na ich podstawie nauczyciele przeprowadzają cztery lekcje. Zwieńczeniem lekcji ZUS jest Olimpiada Wiedzy o ubezpieczeniach społecznych. W tym roku termin zgłoszeń mija dwudziestego dziewiątego października. Serdecznie zachęcamy do udziału, szczególnie że jest się o co bić, bo wśród nagród są nie tylko mm, fajne sprzęty, takie jak laptopy, tablety i czytniki y, e-booków, ale także indeksy i dodatkowe punkty w rekrutacji na dobre polskie uczelnie. Z kolei projekt ZUS jest kierowany do szkół podstawowych. Polega on na tym, że uczniowie po przeprowadzeniu przez nauczyciela lekcji, do której również otrzymuje on od nas podręcznik, mają przygotować pracę w postaci krótkiego filmu, komiksu lub plakatu, który odpowie na pytanie, dlaczego ubezpieczenia społeczne są ważne.
Warto podkreślić, że finaliści Olimpiady z wiedzy o ubezpieczeniach społecznych są zwolnieni z części pisemnej egzaminu zawodowego na technika ekonomistę bądź technika rachunkowości. Termin zgłoszeń do tego konkursu mija dwudziestego dziewiątego października, a w przypadku projektu z ZUS skierowanego do uczniów podstawówek pracę można nadsyłać do dwudziestego drugiego kwietnia przyszłego roku.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.